Witajcie. Kolejny odcinek dzisiaj. Dzisiejszy odcinek nie jedziemy wyjątkowo po grata. Zrobimy takie małe podsumowanie, co działo się do tej pory, a działo się bardzo dużo. Nie robiliśmy podsumowania zeszłego roku. Wszyscy robią sobie jakieś tam, nie wiem, krakowskie czy inne podsumowania. Ja tego nie robiłem. Stwierdziliśmy, że jeszcze jesteśmy zbyt młodzi, żeby... Może nie tyle my jesteśmy zbyt młodzi, co nasz kanał jest zbyt młody, żeby z braku materiału robić podsumowania. Natomiast stoję przy tym samochodzie, ponieważ to jest samochód, który był najchętniej przez Was oglądany. Prawie 350 tysięcy ludzi chciało oglądać, jak mówię o tym samochodzie. Przypomnę, to jest Polonez w pakiecie Orciari. To jest pakiet, który sprawiał, że ten samochód miał troszeczkę inny wygląd. Zresztą, jeśli ktoś z Was jeszcze nie oglądał tego odcinka, to polecam. W opisie znajdziecie bezpośredni link do tego filmu. Natomiast sukces tego filmu zachęcił nas do tego, żeby zrobić koszulkę. Zobaczcie, jaką mam fajną koszulkę. Odepnę specjalnie mikrofon, żeby Wam tutaj nie pokazywać. To jest ten polonez na tle zachodzącego słońca, przynajmniej tak to sobie tłumaczymy. Takiego wschodniego, koreańskiego, tak sobie też tłumaczymy. I koszulka jest bardzo fajna, bardzo wygodna. I zaraz muszę Wam coś powiedzieć. Dzisiaj jest 24 lutego. Tak, 24 lutego, a ja jestem w krótkim rękawku. Świadczy to o tym, że naprawdę ta koszulka daje dużo ciepła, dużo radości. Ale dobra, koniec gadania o Polonezie. O Polonezie już gadałem kiedyś, dużo z Was oglądało. Pewnie Was zaintrygował dzisiejsza miniaturka, czyli Tico. Te samochody, jak tak spojrzycie sobie na nie, niby są bardzo do siebie, no dobra, może nie są bardzo podobne, ale mają coś wspólnego. Oba są wyposażone w specjalne pakiety, które sprawiają, że te samochody mają trochę inny kształt, trochę inny wygląd od takiego seryjnego samochodu. Wielu z Was bardzo często pisze, że te samochody to było straszne i należy jak najszybciej o tym zapomnieć. My mamy inne zdanie. Uważamy, że te samochody odegrały bardzo duże znaczenie w historii naszego kraju, mimo że nie były szczytem marzeń, to były bardzo ważne i powiem Wam zupełnie szczerze, ciąży na nas odpowiedzialność za to, żeby utrzymać pamięć nad tymi samochodami, które były właśnie tu w tej fabryce produkowane, samochodami, które wyjeżdżały, które cieszyły Polaków. Tico dostępne było w Polsce od początku lat 90., od 93 roku firma Ticar zaczęła je sprowadzać do Polski. Były to takie troszeczkę biedniejsze wersje.
Tico, jak pewnie wiecie, bazuje na Suzuki Alto, na takim malutkim japońskim samochodziku. Tico powstawało głównie jako pięciodrzwiowe nadwozie i miało w swojej karierze kilka różnego rodzaju liftingów i, uwaga, przetrwało w produkcji, w Polsce przynajmniej w sprzedaży, aż do roku 2000. Trudno w to uwierzyć, zwłaszcza że od 98 produkowano już Matiza, który był bezpośrednim następcą, bazował na tym samym silniku, podobne trochę zawieszenie, ale był dużo fajniejszym samochodem, dużo wygodniejszym i nade wszystko dużo bezpieczniejszym. Pamiętajmy, że Tico było samochodem, które miało warunkowe dopuszczenie. Polska była wtedy, podobnie jak kilka wschodnich krajów, takim krajem, który się dopiero przemieniał. Zmiany były bardzo mocne, społeczeństwo nie było zbyt bogate i Tico pełniło rolę samochodu rodzinnego. Wielu z Was pod poprzednim filmem śmiało się z tego, że Tico to w ogóle badziewie, że powinno się to wszystko zutylizować, że w ogóle zapomnieć ten okres w naszej historii. Ja uważam, że każda część naszej historii jest godna tego, żeby zapamiętać, a takie Tico było samochodem, które dla wielu polskich rodzin stanowiło taki pomost, bo następne samochody już były takie prawdziwe rodzinne. Dawały taką namiastkę samochodu, który się nie psuje, do którego można wszystkich zabrać. Może nie jest bardzo wygodny, ale zobaczcie, dzięki temu, że były tylne drzwi, to była wolność, wolność dla dzieciaków. One już nie musiały pod szkołą czekać, aż ktoś z przodu wysiądzie, żeby one mogły sobie wysiąść. One dojeżdżając na miejsce, wyskakiwały sobie, czekały, nie musiały czekać, a to daje sporą wolność. Stąd tak ogromne zainteresowanie tym samochodem. Tico w Polsce przez cały okres sprzedano ponad 150 tysięcy. Wiecie, to jest bardzo dużo. Warszaw sprzedano 250 tysięcy, czyli zobaczcie, niewiele więcej wyprodukowano samej Warszawy sedanki niż zmontowano Tico na Żeraniu. Mimo tego, że jest ciepło, że mamy fajną, tak? Pokażę Wam jeszcze, jaką fajną mam bluzę, a jednocześnie będzie mi trochę cieplej. Patrząc na te dwa samochody, znaczy Polonez, kawał samochodu, samochód rodzinny i obok te Tico, które było malutkie, choć też rodzinne, aż trudno uwierzyć, że różnica w cenie była naprawdę niewielka. Te samochody kosztowały w okolicach 20 tysięcy. W zależności od promocji to Tico kosztowało od 18 do 21 tysięcy. W Polonezie było, w zależności oczywiście od roku, ale liczmy w okolicach 96 roku, to Tico kosztowało praktycznie tyle co nowy Polonez, tyle co nowe Cinquecento. Ale wróćmy do naszego niby porównania. Zobaczcie.
Ten samochód miał specjalne nakładki na zderzaki. Halogeny w zderzaku były inne niż te standardowe. Mamy specjalne nakładki na progi i nakładki na nadwozie. I to na zlecenie FSO zrobiło Orciari, to taka włoska firma stylistyczna, dzisiaj byśmy powiedzieli bardziej może tuningowa, i ona zrobiła taki fajny zestawik. Natomiast to, co mamy z tej strony, prawie się przewróciłem, jest bardzo podobne. Też mamy nakładki na drzwi, progi, nakładki na błotnik, zmienione zderzaki. Bardzo podobne, zobaczcie, są halogeny w zderzaku. Standardowo Tico nie miało. Zaraz pokażę Wam z tyłu. I to nie jest Orciari. Muszę Was rozczarować. Orciari nie robiło pakietów dla Tico. Tico tak wyglądało w koreańskim, można powiedzieć w koreańskiej wersji SR. Ja próbowałem znaleźć, co oznacza to SR. Dzisiaj takie super racing i tak dalej. Nie, to jest skrót od super, czyli pierwsza i ostatnia litera słowa super. Super Tico przed nami. No właśnie, co w nim jest takiego super? Mamy alufelgi. Alufelgi są od troszeczkę młodszego samochodu, już w zasadzie po upadku DU, czyli od Chevroleta. Szukamy oryginalnych felg, takie jak powinno mieć Tico. To jest dosyć duży rarytas. I jakbyście mi powiedzieli, dobra, 2 lata temu, 3 lata temu, że będę się jarał Tico i będę szukał, jeździł po Polsce szukając felg do Tico albo te nakładki, to bym się pukał w głowę, gdzie Tico. Ale powiem Wam szczerze, takie Tico, tutaj w tle się Wam pokażę teraz zdjęcie, pamiętam właśnie w 97 roku, będąc na salonie, na targach poznańskich, zobaczyłem takie Tico zaparkowane, że można coś takiego kupić, zmienić. Jak popatrzyłem sobie z takim politowaniem, mówię, kurczę, badziewny samochód z takim czymś wygląda festyniarsko i kto to w ogóle kupi. Przez wiele lat, jak te Tico jeździły, w końcu 150 tysięcy ponad tych samochodów pojawiło się na naszych drogach. Widziałem tylko kilka razy taki pakiet i jakiś czas temu w ramach żartu stwierdziłem, a poszukamy, może się znajdzie. I pojawiły się dwa. Jeden był taki oklejony na bordowym samochodzie, drugi pojawił się w ogłoszeniu W Gdańsku niebieski. No, Tico było tragiczne, było zgniłe do granic możliwości. Miało padnięty silnik, rozwalone zawieszenie i generalnie nadawało się do prasy. Niektórzy mówią, że to też się tylko do tego nadaje, ale transport tego samochodu na szczęście ogarnęli chłopaki z FSO Pomorze. FSO pomogło z Pomorza. Przywieźli ten samochód. Mieli coś do zabrania w Warszawie, więc koszty się rozłożyły i dzięki temu ten samochód się pojawił. Takie Tico, ile według Was może być warte? No właśnie, nie aż tyle, ile kosztowało. Sam samochód w ładnym stanie, ponieważ stwierdziłem, że nie będę żadnego samochodu do remontu kupował, bawił się w blacharkę. Tico ładne można kupić za 1000, 1500 zł. Są i po 500, i po 5000, no ale powiedzmy, że to trafiłem od Rafała, pojechaliśmy, zresztą widzieliście ten odcinek, pojechaliśmy do Łodzi Toyotą, to był bardzo fajny odcinek, wtedy obiecałem, że pojedziemy, więc zaczynamy. 1200 zł kosztowało Tico. Do tego pojechaliśmy po koła 350 zł. Do tego pakiet. Pakiet niby był prawie że za darmo, ale tak, trzeba było zapłacić dwie stówki za paliwo, jakieś tam drobne za cały samochód, żeby jakieś tam ubezpieczenie, pamiętam. Samo malowanie tego pakietu, no niestety nie da się tego zrobić za darmo. Normalnie lakiernik bierze 5 stów za element. My się dogadaliśmy, że nam to zrobił za 700, czyli mamy już 2700. 2700 za Tico. Ciągle mamy Tico. Plus dniówka składania tego wszystkiego dochodzimy do 3000. I powiem Wam szczerze, 3000 za Tico to jest dużo, ale ja jestem o jednej rzeczy przekonany, że ten samochód, jak stanie sobie już wreszcie na wystawie, stanie sobie obok innych, to on naprawdę będzie, może nie będzie wzbudzał takiego zainteresowania jak DeLorean czy Jaguar E-Type, ale na pewno przy tym samochodzie będzie dużo większy sentyment, bo DeLoreana czy Jaguara E-Type'a bardzo mało osób miało w tym kraju, a takie Tico było w każdej rodzinie. Nawet jeżeli nie mama albo tata, to na pewno wujek Andrzej z wąsem takie miał. Nie wiem dlaczego, ale zawsze mi się kojarzy ten samochód z panem, który ma wąs i jedzie w kapeluszu. Ja na dzisiaj chciałem zapuścić wąsy, ale za wolno rosły, więc się ogoliłem zupełnie. Kapelusz jest za mały, bo się nie mieszczę. Przednia tablica, która My mamy centralnie zamontowaną. Zobaczcie tutaj, jak staniemy od przodu, to jest mniej więcej. Natomiast jak zobaczycie, to jest taka wąziutka ramka, na której była sama tablica. Z ciekawych rzeczy, jeżeli zdejmiemy to, specjalne otwory rewizyjne pod ramką tutaj w zderzaku były, żeby łatwiej było dojść do pewnych elementów obsługowych w tym samochodzie. Inaczej jest niż w Polonezie, bo w Polonezie są tylko nakładki na zderzak. Tu jest zupełnie nowy zderzak, zupełnie niepasujący. O, i fajna rzecz, nie wiem, czy też macie, nasze ramki ASO Skarbopol, nazwa też zobowiązuje. Długo się zastanawialiśmy, jaka powinna być nazwa naszego salonu, ale Skarbopol to taka kwintesencja lat 90., w końcówce musiało być Pol. Ważną rzeczą są oczywiście pakiet Heko. To były takie owiewki. Nie wiem, czy wiecie, ale firma nadal istnieje i zupełnie nieźle sobie radzi. No i tył. Tył jest najfajniejszy z tego względu, że ma tylną tablicę kwadratową, czyli taka jak była w Korei. Tej wersji nie przewidywano specjalnie do sprzedaży na rynek europejski, natomiast kilkadziesiąt albo kilkaset tych pakietów można było dokupić. W ramach tuningu chciałem dokupić blendę. Nie wiem, czy pamiętacie blendy takie między reflektorami, gdzie było napisane taka odblaskowa, było napisane Tico. Niestety zapomniałem, że tu jest fragment pakietu, czyli naklejona listwa, zmieniająca troszeczkę kształt. No i wtedy już ta blenda nie byłaby taka ładna, byłaby w połowie przecięta. W związku z tym zrezygnowaliśmy. Druga dosyć istotna rzecz, te samochody miały, ja z tego zrezygnowałem, znaczy tu jest tylko małe światełko przeciwmgielne, przepraszam, cofania, nie ma lampy przeciwmgielnej. Ona powinna być, do Tico zakładano, gdy był taki zderzak, taką lampę przeciwmgielną od malucha.
Wsiadając do tego samochodu, z takiego nowoczesnego samochodu, którym pewnie wielu z Was jeździ, i to niekoniecznie musi być SUV, wystarczy nawet taki samochód, który ma 10-15 lat, on już wyprzedza takie Tico o lata świetlne. Lata 90. to bardzo specyficzny okres, nie tylko w Polsce. Wtedy oczekiwania do samochodu były znacznie mniejsze. I takie Tico, które w 91 roku miało swoją premierę, czyli równolegle z Fiatem Cinquecento, miało być samochodem prostym, miejskim, do wożenia się po mieście, nie do jakichś wielkich wypraw. To, że w Polsce taki samochód, podobnie jak Maluch, był wykorzystywany do jazdy rodzinnej, no to pominę ten fakt. Wracam jednak do tego, że ten samochód, wsiadacie do niego i czujecie, że czegoś tu Wam brakuje. Jest cieniutka kierownica. Ja przyznam się szczerze, dużo bardziej wolę taką kierownicę z Cinquecento, która jest taka dużo bardziej mięsista, masywna. Macie bardzo proste przełączniki do nawiewu i do regulacji temperatury. Tu normalnie w niektórych wersjach jest, o już mam uwalone ręce oczywiście od Tico, jest zegar. Macie deskę rozdzielczą, na której macie temperaturę, poziom paliwa i prędkość. Nie ma żadnego obrotomierza, nie ma żadnych innych dodatków, które mogłyby Was rozpraszać. Dźwigienka typowo też po japońskich starych, bo kręcąc włączamy wycieraczki, światła przeciwmgielne i nic więcej. Ciaśniutko. Natomiast druga rzecz, mając tak wąski samochód, nie przeszkadza Wam, że sobie możecie szybę otworzyć w taki sposób. 41 koni, mniej więcej tyle, co było w Cinquecento 900. Tutaj mamy odrobinę mniejszą pojemność, troszkę mniej cylindrów, no bo to jest tylko trzycylindrowy silniczek, ale za to bardzo dobry. Z tego względu, że on w zasadzie 1 do 1 to jest taki silnik, jaki był w Suzuki. O Suzuki też warto powiedzieć, bo jak wrzuciliśmy pierwszy raz zdjęcia tego Tico z pakietem, to wielu z Was w komentarzach napisało, że prawie jak Suzuki Works, jak Alto Works. To były takie specjalne 1.0 turbo samochodziki, które w zależności od wersji miały od 60 do 80 koni. Wyobrażacie sobie, jakie to były strzały, które w malutkim samochodziku, takim niewiele większym od Toytoja, macie silnik, który rozpędza ten samochód do ogromnych prędkości. Oczywiście bezpieczeństwo. Wspominałem już o tym, że niełamana kierownica, kolumna kierownicy była pewnym można powiedzieć, przeszkodą do tego, aby ten samochód miał normalną homologację na zachodzie Europy. W Polsce ta homologacja była warunkowa, ale jak spojrzycie na całą tą blachę dookoła tego samochodu, te cieniutkie blaszki, jak maska wygięta od zamykania, to macie świadomość tego, że to nie był bezpieczny samochód. Natomiast wiem, czemu ludzie go kupowali. Nie stać było ich na coś większego, a ten samochód był samochodem, który dawał im możliwość jeżdżenia naprawdę bezawaryjnie, sprawnie. No i 41 koni to jest naprawdę dynamiczny silnik. Wiadomo, że nie jest to w porównaniu z dzisiejszymi samochodami rakieta, ale wtedy ludzie mieli inne oczekiwania. Przesiadając się z malucha, który miał w porywach do 20 koni, jak ktoś sobie go troszeczkę zdłubał, no to jednak to jest różnica. Wyjechaliśmy z korków, można poczuć dynamikę tego samochodu. Oczywiście przy obecnym taryfikatorze lepiej się rozpędzać w tych granicach, które są dozwolone, czyli tutaj 60 km na godzinę. Sprawdzaliśmy z nawigacją, jak on jedzie 71, to jest jak 62, czyli dosyć mocno zawyża. Wydaje się zawsze, że... Ja myślę, że to dobrze, że trochę zawyża licznik, bo wtedy mamy trochę większą skalę, większą tolerancję naszej głupoty, więc jadąc 70 jedziemy w rzeczywistości 62, czyli w zasadzie zgodnie z prawem. Za 2 km przekroczenia nie ma na szczęście mandatu. Pojedziemy w miejsce, w którym zakończymy już nasz program, ale to miejsce też ma dla mnie pewno szczególne znaczenie, ale o tym Wam opowiem, jak dojedziemy na to miejsce. Naszym Tico dojechaliśmy do miejsca, z którym mam pewne wspomnienia. Nie wygląda to bardzo okazale. W 1997 roku ten most, ten zakręt, wyglądało to miejsce zupełnie inaczej. Pamiętam, jak na szybko musieliśmy zrobić materiał, pierwszy test Tico, takiego Tico, które wzięliśmy już od FSO, z fabryki samochodów osobowych. Wyobraźcie sobie, że tak jak dzisiaj dziennikarze testują sobie Porszaki, Golfy czy inne, wtedy można było sobie wziąć fabrycznie nowe Tico i pojeździć. Powiem Wam szczerze, w naszej redakcji nikt nie pałał chęcią jeżdżenia tym samochodem, więc mi przypadł zaszczyt, w cudzysłowie, zrobienia. Pojechałem wtedy z Januszem. Janusz do dzisiaj pracuje w Autoświecie. Niedawno jak wysłałem mu zdjęcia, jak odnalazłem właśnie to, co Wam w tej chwili się wyświetla w tle. Tutaj przyjechaliśmy robić zdjęcia tego Tico. Janusz tutaj kilka razy w ten zakręt wszedł. Na kilku zdjęciach jechał, że to jedno koło było lekko uniesione i powiem Wam szczerze, Było fajnie, zrobiliśmy test. Mi, tak jak już mówiłem, przypadł zaszczyt jeżdżenia tym samochodem. Pamiętam, jak pojechaliśmy, ja już wtedy byłem na studiach z kolegami ze studiów, z koleżankami do Kazimierza. Wypas był, takie Tico prawie nic nie paliło. Pojechaliśmy sobie fabrycznie nowym samochodem, wiecie, dla studenta. Dzisiaj to studenci może mają trochę inaczej, ale ja wtedy byłem naprawdę zadowolony, że sobie pojechałem tym samochodem. My zgłodnieliśmy i jedziemy w tej chwili na, no gdzie możemy jechać? Na koreańskie żarcie. Myślę, że będzie naprawdę smacznie. I tyle. Subskrybujcie, bądźcie naszymi patronami, a zobaczycie, że wrócimy jeszcze lepsi, jeszcze fajniejsi.